Najczęstszymi objawami zapalenia w układzie moczowym jest parcie na mocz, częste oddawanie moczu, ale również pieczenie w czasie oddawania moczu, pieczenie w cewce moczowej, szczególnie u mężczyzn pieczenie w okolicy nadłonowej, ale również takim objawem może być krwawienie z pęcherza moczowego w przypadkach, kiedy zakażenie przejdzie na głębokie warstwy w pęcherzu moczowym. Najczęściej zakażenia występują w wieku dziecięcym, ale również drugim takim fazą życia to jest po dwudziestym roku życia, kiedy jest aktywność seksualna wzmożona i później po pięćdziesiątym roku życia, szczególnie u kobiet w menopauzie, a u mężczyzn często zakażenia towarzyszą gruczolakowi prostaty, trudnościom w oddawaniu moczu, ale również w o-, u obu, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet, towarzyszą często kamicy moczowej. Najczęściej bakterie Escherichia coli i Klebsiella pneumoniae wywołują zapalenia dolnych dróg moczowych, ale nie tylko one. Mogą również to być mykoplazmy, mogą być również wirusy. Musimy o tym wiedzieć, że jednak nasz organizm reaguje bardzo na przekrwienie, na ocieplenie, ale również na oziębienie i wówczas może dojść do uczynnienia się infekcji tak zwanej endogennej, czyli naszej wewnętrznej, tej, którą mamy w sobie. Każdy z nas ma pewien swój własny zasób bakterii lub możemy zostać zarażeni bakterią, na przykład w basenie, możemy również w czasie, w czasie to korzystania z toalety. Dbając o higienę, dużo możemy sobie pomóc działać profilaktycznie, chroniąc się przed infekcjami. Zarówno Escherichia coli, jak i Klebsiella pneumoniae i inne bakterie gram minus najczęściej bytują w jelicie grubym. Mogą się dostać do układu moczowego i tam wywołują stan zapalny zarówno dolnych, jak i górnych dróg moczowych. W pierwszorazowym zakażeniu, w pierwszorazowej infekcji dróg moczowych, szczególnie u kobiet, zalecamy analizę ogólną moczu. Przy nawrotowych musi być już wykonany posiew moczu i U S G jamy brzusznej, oceniając dolne i górne drogi moczowe. We wczesnej fazie z reguły stosujemy leki dezynfekujące mocz. Mogą to być leki ziołowe, które są znane od wielu od wielu lat, czy mieszanki ziołowe, ale również leki zakwaszające drogi moczowe, czyli witamina C, rutyna i inne, oraz stosujemy najczęściej furagin. Problemem staje się infekcja wtedy, kiedy po pierwszym leczeniu jest nawrót albo kiedy stwierdzimy w drogach moczowych bakterie typu Escherichia coli lub inne bakterie oporne na nitrofurantoinę i wówczas już musi być leczenie celowaną antybiotykoterapią i cały zestaw leków i ziół, preparatów ziołowych wieloskładnikowych, które ograniczą możliwość reinfekcji i ograniczą tą infekcję, która już teraz jest.